Dreptamy sobie do Mua Cave, jakiejś fajnej takiej z widoczkami jaskini. Miała być 5, a jest 7, bo zaspaliśmy. Ale nie szkodzi, jesteśmy na wakacjach, więc nic się nie dzieje.
Tak.
Tu już mamy słabo wietnamski klimat, są grzyby i sarenki. Ani sarenek, ani takich grzybów nie widzieliśmy w Wietnamie. Ale to jaskinia Mua jest miejscem dość turystycznym, bardzo widokowym, na co mam nadzieję doświadczyć. Dlatego idziemy też o 7, a nie o jak wszyscy, gdzie potem się trzeba pchać w kolejkach i nic nie oglądać, bo wszystko ci ludzie zasłaniają. Więc będzie fajnie. Jesteśmy na szczycie, albo prawie samym szczycie. Zasapani, leje się z nas, chociaż widzieliśmy, że są ludzie, z których leje się bardziej. Są widoczki, tam jest koniec smoka. Jest ciut wyżej, ale nie ma co się tam pchać, bo w sumie widoki się wiele nie zmienią.
A bardzo niewygodnie się tu idzie, bo jest podłoże takie szpiczaste.
Tak, trzeba mieć tu dobre, twarde podwozie w butach, bo inaczej się kamienie wbijają w stopy i jak...
Kroksów nie polecam. Dlatego nie zabrałam.
A ktoś szedł chyba w japonkach, ale pewnie doszedł tylko do tego etapu ze schodami.
Mhm.
Bo tu jest fajnie. No, ale można zaraz sobie odsapnąć. 500 schodów rzekomo było, nie liczyliśmy. I potem pokażemy widoki. Znaczy możemy teraz pokazać, ale potem jeszcze bardziej. Po odpoczynku, po podrodowaniu schodzimy. Ludzi coraz więcej się robi. Tak w ogóle myślałem, że to z tyłu to jest Maryjka. <laughs> Bo tak wygląda, ale to jest znowu Lady Buddha. Nagrywasz, jak pani robi lawinę workową
Pracuję. Pani pracuje? Tylko trzeba się...
i się nie przemęcza.
I eliminuje turystów, którzy są śmiecą.
Tak trochę jak w Indianie Jonesie, zamiast kamienie, których lecą, lecą worki ze śmieciami.
Wleźliśmy do jaskini tygrysiej. Właśnie pan Tygrys, to był pan Tygrys, który chciał nam robić zdjęcia ze sobą. <laughs> Dobrze, że trochę poświeciłem, bo okazało się, że tu jest woda. Tam to jest jakaś studnia, do której nie dojdziemy. A tu skoro jaskinia tygrysia, to jest święty tygrys z darami. No, widziałem ładniejsze. A tu jest ten pan Chupacabra. No wygląda tak sobie. Jak małpka trochę bardziej bym powiedział niż tygrys, ale każdy ma swoje standardy. Jaskinia okazuje się dziurą, ale przyjemnie wieje, więc idziemy do środka.
Może nie jest ta, może będzie kolejna.
To takie na wylot jest trochę, bo widać światło z drugiej strony. Idziemy zobaczyć. Wybetonowana jaskinia, więc też troszeczkę coś innego. O, źródełko jest, no to jak źródełko, to idziemy do źródełka. Jest jednak fajnie. Chodźmy do źródełka. Zrobili nas w ciula.
Trzeba wytrycha.
Niestety, nie będzie źródełka perłowego. Ale widoczek całkiem ładny. Tylko te światła takie trochę. Mua Cave nie jest zbyt imponująca.
Nie ma ołtarza nawet.
To jest przelot z jednej strony na drugą, ale tutaj przynajmniej są fajne stoliki z krzesełkami.
Jest naturalna klimatyzacja.
Tak, wieje bardzo fajnie, więc w stosunku do temperatury wszędzie indziej niż tu, to jest super. A tu jest wyłożone płytkami po to, żeby sobie mogli wózkami jeździć i robią dostawę świeżych liści palmowych, tudzież innych chaszczy, bo tu widać, że pan jedzie na przykład. Wycieczek coraz bardziej przybywa. Jest coraz głośniej. Myślałem, że to szkolna, ale nie. To po prostu wietnamscy emeryci tak sobie krzyczą. Albo chińscy, bo tu też jest ich trochę dużo. Idziemy na kolejne łódki. Mało łódkowania mamy na tych wakacjach. Tu w ogóle jest troszeczkę inaczej zorganizowane, bo kupuje się bilety w sposób mniej chaotyczny niż tam. I jest przejście pod drogą, takim korytarzem od biletów i parkingu do drugiej strony, gdzie pakują na łódki. Niestety teraz nie będziemy mieli prywatnych łódek, bo jest taki ruch, że będziemy mieli czteroosobową, no ale trudno. Trochę ludzi przed nami, ale przynajmniej też pokażemy, ile tego na rzece naprawdę pływa, jak jest dużo ludzi dookoła. A tu mamy już kolejkę, jak pakują ludzi. Gotowi czekają, łodzie odpływają, więc my idziemy się w tą kolejkę ustawić. Tu mamy chaos przy łodziach. Wybieramy sobie łódź, znaczy zostaje nam wybrana. Wybiera się jeden ze szlaków, mamy wybrany. I pakujemy się do łodzi.
I będziemy sobie płynąć gdzieś tam. Zobaczymy gdzie. Pyk, pyk na łódkę. Drepczemy sobie pomału po łódeczką. 3-godzinna trasa teoretycznie, w sumie jest 10:20. A tam mamy masę innych łódek.
Jeżeli chcemy płynąć szybciej, można powiosłować.
Wziąć sobie murzyna, dać mu wiosło i patataj.
Wysiedliśmy Temon Temple
On va faire comme eux. Lui, il va faire le drone et
na wyspie
Obok jednej świątyni jest druga świątynia. Nie wiem czemu, ale na wyspie ktoś sobie nabudował świątynię. To jest wyspa pomiędzy górami w ogóle taka, że ciężko tu pewnie dojść ludzką nogą, dlatego się przepływa rzeką przez jaskinię. 15 minut świątyni i płyniemy dalej. Kolejne jaskinie na trasie. Nie wiadomo czemu, ale pani nas opuszcza. <laughs> Popłynęła nie mówiąc nic. Gdyby chociaż powiedziała, że nie wiem, idźcie sobie gdzie indziej i ja was tam zgarnę. Ale nie, popłynęła, więc Aga sugeruje, że będziemy wracać w pław bez kapoków tymi jaskiniami, które mają po 200-300 metrów długości. A idziemy do świątyni jakiejś kolejnej.
Soi Tien Temple.
Szur, robimy szuru, szur. Czy nie ma tam nic ciekawego?
Jest piosenka. Mamy piosenkę?
Szur, szur, robimy szuru, szur.
Robimy szuru, szur, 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 robimy szuru, szur.
Szur, szur, robimy szuru, szur. Teraz powstała.
Ile Jacków?
Zadżakowane.
Jack Tree. Jack. To był właśnie Jack.
A tak bardziej poważnie to jest chyba pałac jakiegoś króla lokalnego, który sobie abdykował i stwierdził, że się w dziczy, buszu, w wysepkach i jeziorkach zaszyje. I chyba sobie tutaj w tym pałacu siedział, jak zrezygnował z bycia królem. Łódki wyposażone są w parasole. Można sobie go otworzyć i się schować przed słońcem, żeby nie zjarało niektórych i nie być różowym.
Pani nas wyrzuciła na kolejnej wysepce i powiedziała, że my sio z łodzi i idziemy z buta gdzieś tam. Trochę nie zrozumieliśmy.
Ale taki był bilet podobno. Mamy niebieskie smyczki. Po tym rozpoznają.
Tak, czyli zapłaciliśmy więcej za bilet po to, żeby nie płynąć łodzią, tylko sobie z buta szurać gdzieś do tej wioski, co zapłaciliśmy. Myślałem, że nas tam sam wiozą, ale coś tam, ale trzeba przejść. Zobaczymy, odkrywamy świat. W świątyni mają też jednorożce. Nie wiem czemu, ale różowe jednorożce. Idziemy znowu aleją żółwi. Aleja żółwi z bramkami do He Coc Island, czyli szałasy.
Żółwie polowe.
Takie bambusowe. Zobaczymy. Z góry wyglądało interesująco, ale tu na pewno jest lepiej. Tu, gdzie są te świątynie, to jest dużo lepiej. Nawet idzie klimatyczny pan.
A szuramy tam do góry?
Zobaczymy, co się w niej kryje. Nie, tam do góry nie szuramy. Nie szuramy, po prostu nie szuramy. Szuramy tu.
Coś się stało z Tomaszkiem.
Sobie szuramy po krzaczkach. Takie zrobimy.
Konie szuramy w góry? W góry szuramy?
Takie szuru-szuru zrobimy. Zaraz zrobimy szuru-szuru.
Ale w góry.
Takie szuru-szuru zrobiliśmy.
Co robisz tą pałką?
Dorwałem właśnie narzędzie, które nie wiem do czego jest. Wsadzam ją do nie wiem czego jest i robię nie wiem co.
To jest moździerz i mielesz ziarno.
Trochę tak wygląda, ale
Nie ma tu ziarna, jest słoma. Mógłbyś zrobić mąkę.
pył robię na razie. Największy szałas przed nami. Myślałem, że jest mniejszy, ale na żywo robi wrażenie. Masę ważek dookoła. I zobaczymy, co się dzieje w środku. W środku mamy wielkie ognisko. Nawet dwa.
Na jednym ognisku suszy się kukurydzę i gotuje obiad. Nie wiem, co dzisiaj jest na obiad, chyba.
Kukurydza z maniokiem. Trafiliśmy na zgromadzenie lokalnego ludu przy ognisku, który sobie gawędzi, ogrzewa się. Mnie zaraz szykuje do spania. Dużo kobiet z dziećmi, ale starszyzna też zasiada z tyłu. Niektórzy mają odzianie z tygrysa. Niektórzy są cali odziani i też ludzi przy okazji. I się ogrzewają. Zrobimy wywiad.
Ja tu jestem wodzem tego plemienia i robimy naradę, na co jutro polujemy. Czy będzie to tygrys, czy zbieramy grzyby, a może pójdziemy na ryby. Tu mamy miejsce orkiestry. Jesteśmy coraz bardziej zebrani do kupy i tu grają. Głośne to.
Główny bębniarz wzywa na obiad. Uhu. Pasuje ci ta rola.
Tu mamy grające kamienie.
Pianino.
Dâu vàng này nhỉ?
Tworzyliśmy muzykę.
Fajnie, że dało się powyżywać na lokalnych instrumentach, ale patrząc, jakie tutaj mają ubiory i tam były pióropusze, to tak mocno plemię zachodzące trochę o Indian jakby. No ale pewnie też takie dawne czasy, że to jeszcze nie wyewoluowali bardziej, <laughs> żeby używać innych narzędzi, ubiorów i tak dalej. I pewnie wszędzie byli podobni, ale interesujące. Tu mamy kolejny wielki namiot lokalny. Jest w ogóle ze słomy, czy bambusa, czy co to jest. Jest dużo chłodniej. Po prostu różnica chyba z 10 stopni. Albo 5, ale wyczuwalna. <laughs> A tu jest pokaz filmowy. Filmik w namiocie bardzo edukacyjny. Pokazują, że tutaj były tereny zamieszkałe już od bardzo, bardzo dawna. Kilkaset tysięcy? Nie, kilkanaście tysięcy lat przed naszą erą. Tacy jeszcze archaiczni sobie ludzie żyli tutaj, prehistoryczni. Grzebali w tych jaskiniach, bo jaskinie zawsze nadawały się dla ludzi. Ale fajnie jest przedstawione ogólnie.
No i znowu mamy schody. Kto by się spodziewał, żeby wejść do góry, żeby były schody. Myślałem, że dadzą windę. Jak do tej stupy, co był Budda. A tu trzeba dreptać. Doszliśmy, przynajmniej do chatki, która jest gdzieś na skale zawieszona.
Wysoko. Kilkadziesiąt schodów. Płyniemy, generalnie tak nie w rzece, ale jest super widok, za to warto było wyjść.
Ekstra. Przedstawienie wioski, która jest taka plemienna, stara, a tam dalej w tle widać łódki, po których płynęliśmy.
Także jak gdzieś tam z daleka gdzieś idziemy i widzimy, że tam nie pójdziemy i tak mówimy, że nie idziemy, to nie, to jest nieprawda. Tak lubimy mówić, że nie pójdziemy, żeby iść.
Agnieszka już poszurała na górę. Zostawiła mnie, nie wiemy. Ona już może wie, ja jeszcze nie wiem, co tam jest. Ale kolejne schody do góry to na pewno. Schody się kończą, ale droga niekoniecznie. Bo tutaj już jest taka wietnamska via ferrata. Za pomocą liny można wczłapać się wyżej. My tam chcemy wchodzić?
No pewnie, chodź. Chodź, będzie fajnie.
Nie. Trochę wygląda, jakby to była lina dla lokalnych panów budowlańców. I schody pewnie do góry na samą tam.
Chcesz się wspinać?
Ale te skały są na tyle ostre, że i tak ją przekroiły już pewnie w połowie. Więc nawet jak ma wytrzymałość, to obstawiam, że nasze ubezpieczenie nie obejmuje upadku z liny, którą sobie sami zdjęliśmy z wyjścia na skałę, na który nie prowadzi żaden szlak. Więc chyba nie. Ja ją raczej odłożę. Ale znam takich ludzi, co by tam poszli.
Niektórzy rezygnują z tego, żeby wyjść tam do góry, bo mówią, że jest za dużo schodów.
A my każdą wycieczkę kończymy meleksem.
Laicy.
Jednak nie wszyscy są zdziwieni, bo zostaliśmy wysadzeni przez pana meleksiarza i mamy 200 metrów przejść na kolejnego meleksa. Ale przez kolejną wioskę za to dzięki temu. Więc odwiedzimy więcej lokalsów, może powalimy więcej bębnów, nie wiadomo. A tam kopią, pogłębiają jaskinię. Ta wioska jest dość opuszczona. Chatki w dużej odległości. Mam nadzieję, że nie każą iść znowu przez jakieś sklepy, że będą krzyczeć hello, hello, kup coś, kup coś, kup coś. A nie. Mamy film pokazujący, jak to wygląda.
My takich pokazów nie mieliśmy, ale i tak fajne atrakcje. Sami mogliśmy się pokazać. Jeszcze dalej do Meleksa. To nie jest 200 metrów.
Tu jest Melek.
To nie jest nasz Meleks. Pan tym Meleksem wozi deski. Ale w ogóle wcześniej jak było odległość 50 metrów, to było 5 metrów. Teraz jest 200, a jest 500. Każdy ma swoje standardy. Jest Meleks ostateczny. Wreszcie na parking wracamy. Ileż można chodzić? Nie no, niby 10 tysięcy kroków, ale schodów tyle, że z 50 się powinno liczyć. Co najmniej. Co najmniej.
Przykład, dlaczego dobrze jest się szczepić. I tu mówimy o Tomaszku, nie o psie.
Dobry.
Fajny piesek?
A taki dziwny.
Nie.
Vùng cây bao giờ
Trafiliśmy na lokalne występy, jeszcze mi w uszach piszczy. Pan chyba z karaoke dopiero wyszedł i go tutaj wpuścili. Znaczy może nie śpiewa źle, ale nagłośnienie jest takie beznadziejne, że nic się nie da usłyszeć. Ale trochę ludzi to ogląda.
Rozłożył się na połowie drogi, w połowie parkingu, tam samochody przejeżdżały wcześniej, bo to jest dojazd do naszego hotelu. Także można tutaj wszystko, co się wymyśli tylko.
Dokładnie. Zobaczymy, czy jak zjemy, to też jeszcze będą sobie śpiewać. Ładnie mówiąc, śpiewać.